Jest? Gramy? Ale wy tam jesteście? Jesteście! No to bomba! To skoro jesteście, to wykorzystajmy tę możliwość, bo pytanie brzmi, jak wyglądała moja wiara w waszym wieku? Słuchajcie, no wyglądała tak samo. Po prostu była i była siłą. Tak jak siłą jest na przykład to, że szybko biegamy, daleko skaczemy albo wysoko skaczemy, że świetnie gramy w kosza czy w piłę, że mamy naprawdę siłę tutaj. I nikt z nas oczywiście nie będzie tego gdzieś ukrywał, nie będzie tego chował. Ba, wręcz przeciwnie, będziemy chcieli tę siłę pokazać światu, będziemy chcieli się tym pochwalić, bo siłą, mocą, pięknem warto się chwalić, a wiara jest właśnie tym czymś, tym, co trzyma nas absolutnie zawsze, niezależnie od okoliczności w pionie. Więc ja w waszym wieku byłem ministrantem, byłem harcerzem, absolutnie nigdy się wiary nie wstydziłem i was też do tego zachęcam. Nie ma się czego wstydzić. Siły, piękna, radości, miłości się wstydzić? No ba, trzymajmy się w tej wierze razem, w przykazaniu miłości, w dziesięciu przykazaniach. I oczywiście, aha, to, że razem to już mówiłem, tak? No, widzicie, stary jestem, więc się powtarzam. Najważniejsze to w dwóch słowach Jezus Chrystus. Do zobaczenia.